Witam, jestem Vincenzo i zapraszam na kolejny odcinek naszej serii Tajemnice Kwadratowego Świata. Dzisiaj pozwiedzamy sobie jaskinie, ponieważ mamy jeszcze dwie. Tak więc zaczynajmy. Haha. Przede wszystkim rozświetlmy to. Niech się stanie jasność. O. Hm. Dużo. Żelazo. O. O, żelazo. Tam nic nie ma. Okej. Szybko je wydobędą. Pącz, pącz, pącz. Wydobywamy żelazo. Żelazo. No. Okej. I teraz ruszajmy na podbój ciemności. Jest tam ktoś? Nie widzę. To może nie ma. Oby. Ale schody się stworzyły. Hmm. Cóż. Nie za bogate te jaskinie. Ale lepsze to niż nic. Haha. Pamiętajcie, żeby nigdy nie kopać pod sobą. O, w ten sposób. No, może nie będę pokazywał, bo kto wie, co się stanie. Hops. Węgiel. A nie chce mi się czekać. No, tak więc jedną jaskinię mamy za sobą. Naprawdę jej nie sprawdzałem wcześniej, tak więc jak widać nie było nic ciekawego zbytnio. Ale może w następnej będzie coś ciekawszego. Otóż w następnej jaskini wkopałem się trochę głębiej i tam dosyć często słychać odgłos mob spawnera. Tak więc kto wie, czy nie będziemy musieli przejść do bardziej radykalnych spraw. Siup, siup. Tu mamy, tu mamy. Ok. Wydobyte. I wracajmy. Tutaj mam taki surprise dla gości nieświadomych. Bum. I mamy lawę. Haha. Mm. Kamień. O tu. Dobra. Wróćmy sobie. Znalazłem otóż takie szybsze przejście do, do nas. A może nie? Nie wiem, gdzie jestem, ale mniejsza o to.
Ojej, jakiś straszny odgłos. Okej. Dobra. Zejdźmy tam na dół. Siup, siup, siup. O! Tu jest tajemnicza jaskinia. Stworów w niej tysiące. Tak więc jest to całkiem pokaźny system. Trzeba zdobyć z niego póki ile się da. Hmm. Staram się jakoś nie przechodzić do bezpośredniej o, konfrontacji. Tak więc będę raczej tak bokiem starał się na razie przesuwać, ponieważ ostatnią rzeczą, którą tu widziałem, były pająki. Oznaczmy sobie. Więcej światła. Sprawdźmy na gości. Tam są tysiące, a tam tylko kilku. To najpierw pójdziemy tam. No w zasadzie, jak już iść, to na całego. Przerzućmy sobie nowy wymiar pochodni. Złoto! Złoto! Do niczego się nie przydaje, ale tam mam złoto. Hurra. Dobra, potworki. Zombie. Zombie. Ha, jesteś. A masz. Ha, nic z obiadku. Ślurp. Więcej? Tak. Więcej. Szkielety zapewne. O. Jak sam się prosiłem. Chodź tu. Chodźcie. Dwa szkielety. A, kamikadze. Zniszczyć słabych. Ha. Wygrana. Dziwne. Poszło jakoś łatwo. O nie. Wielkie pomieszczenie. O, plusk wody. Tutaj sobie pływają potworki. Szpryciarze. Myślą, że ich nie słyszę. Mm. Au! Ała! Co się dzieje? Kto do mnie strzela? O! Co za niespodzianka. Kto do mnie strzelił? No, przyznać mi się.
Hm. Nie wiem, kto do mnie strzelił, ale może na razie zrobię taką blokadę. Haha. Nie dostaniecie mnie. Żelazo! O! O tak. To jest to. Tam mamy. Oraz tutaj sobie pływają cwaniaczki. Ha! Jak mówiłem. Hej! Woda. Creeper! Siema. Aha, no cześć. Chyba podszedłem za blisko. Ale to tam. Pewnie jakieś złudne wrażenie. Tam skacze jakiś. Znowu coś skoczyło do wody. Ach. Wygląda na to, że muszę wypić zupkę i ruszyć dalej. Hmm. Dobra, woda, puść mnie. Na razie to sobie zamknijmy i chodźmy zwiedzać. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Tam są. I zbliżają się. O, koniec. To znaczy, że są za ścianą. Haha. O tak. No, tutaj będą się nam tłoczyć. A my tymczasem je sobie zniszczymy. Gdzie jesteście? O, tu. Zapomniałem, że korzystam cały czas z tego. Słuchajcie, ja na chwilkę zniknę, odstawię rzeczy, ponieważ szkoda mi trochę tego osiemnaście żelaza, jak zginę i zaraz wracam. Jestem z powrotem, odstawiłem rzeczy, przy okazji znalazłem jeszcze po drodze jedną sztukę żelaza, tak więc możemy kontynuować nasz bój na siedzibę potworów.
O proszę. Wygląda to, że była tuż za zakrętem, jak to się mówi. O. Tak więc... O nie, pod górę. Czemu Minecraft mi to robisz? Czemu? Nie cierpię tego. Za chwilę wyskoczy coś na mnie, a ja wrzasnę do was. I nikt mnie nie będzie lubił i nie będę miał przyjaciół. O. Dobra. Niech tą górę miejmy z głowy. Boże. Ile tego? Hmm. Cóż, całkiem pokaźne, tylko że widzę tu pewien mały defekt. Mianowicie nie znajduję tu surowców. Ale węgiel na razie wydobędziemy, by zrobić sobie z niego więcej pochodni. Ha, byłem tak przewidujący, że zebrałem drewno. O, jesteśmy gotowi na bój o przetrwanie w tejże jaskini. Tam tego więcej jest. Co za tatałajstwo. O, żelazo. Hurra. Ale ogromne. O, creeper i szkielet. Już mnie nie zaskoczycie. O! Spokojnie, spokojnie. I tak na razie się tam nie, się nie dobije. Przyjdę tu później z niespodzianką dla nich. Ale żelazo się przyda. Takie mam niejasne wrażenie. Nie, po ukosie nic nie było. Bo czasami właśnie surowce znajdują się po ukosie. Ale tutaj... Przepraszam. Coś nie... Zjawisko nie zachodzi. Mamy całkiem ładny system jaskiń, także może coś pójdzie. Ups, wybaczcie, muszę zrobić szybkie cięcie, by zobaczyć, jak tam z czasem stoimy. Mamy jeszcze ze dwie minuty, tak więc będę się streszczał i pójdziemy jeszcze stawić czoła temu dalsz-, tej dalszej części jaskini tutejszej. Tu zapewne nic nie będzie. No, ale za to słyszę zombie.
Ale mi tu głównie chodzi o tam, gdzie wtedy zamurowaliśmy sobie. O, tu. Jesteście potwory? Jakieś pewne są. Wejdziemy na tak zwane kamikadze. Może się uda. Ha. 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 A, pająk. Gdzieś tam jest pająk. Mniejsza z tym. Odkryliśmy sobie jeszcze. Cały czas słyszę tego pająka. O, lapis lazuli. Sprawdźmy, gdzie jest. Tu, tuż za ścianą. I tam są potwory. O Boże. Przyjdziemy tu chyba kiedy indziej. Tylko wydobędę trochę tego lapisu. O, o, o nie, i szkielet. Giń. Gdzie jesteś tam? Mm, zrobię cięcie i się z nim rozprawię. A w zasadzie czemu nie zrobić tego z wami? Haha. Chodź, cwaniaczku. A masz. A masz. Tu pochodnie. O, kryjesz się za skałą i sądzisz, że jesteś fajny? Nie. O Boże, jakie ogromne jaskinie. Cóż, to w zasadzie kończę ten odcinek. Jaskinie pozwiedzamy sobie, może dopiero później do nich wrócimy. Tu jest, są tony węgla, który mi nie jest potrzebny. Tak więc w następnym odcinku zajmiemy się czymś ciekawszym. I z jaskiniami na razie skończyliśmy. Tak więc... O, bywajcie.